Hej, wiecie co, jestem strasznie zła, ponieważ ten dzień nagrywałam już wcześniej i nie wiem dlaczego, ale usunęłam um, ten klip prawdopodobnie z karty, więc już tego nie odzyskam e, i muszę nagrać to jeszcze raz, więc przepraszam Was, że pierwszy dzień i ostatni będzie wyglądał tak samo, no ale po prostu muszę nagrać. Na szczęście robiłam zdjęcia, więc wiem, jak wyglądałam, e, dlatego no po prostu odtwarzam ten zestaw. E, no i co, właśnie w ogóle cześć, mam dla Was dzisiaj Outfit of the Week, nawet się nie przywitałam, ale jestem niegrzeczna. E, tak, więc będzie Outfit of the Week, no i e, tak jak... Aha, bo tego nie powiedziałam, dobra. Więc w tym odcinku, w tym Outfit of the Week nie będę Wam pokazywać zestawów e, wierzchnich, czyli płaszczy i tak dalej, ponieważ mam ich ograniczoną ilość i zazwyczaj w tym momencie przede wszystkim mam tylko jedną kurtkę ze Stradivariusa, którą noszę codziennie. E, szalik też albo zmieniam na ten z H and M-u, albo ubieram ten z Cubusa i nic więcej tutaj nie zmieniam, dlatego stwierdziłam, że bez sensu, żeby Wam to pokazywać. Dlatego e, dzisiaj w tym, w tych po prostu zestawach dzisiaj będą tylko te takie, wiecie, normalne rzeczy, a te takie płaszcze nie. Zaczynamy od makijażu jak zwykle. Na twarzy mam podkład z L'Oreal True Match. Na oczach mam tylko i wyłącznie pomalowane rzęsy i mam zrobione brwi. Nie mam żadnego bronzera, rozświetlacza i tak dalej, nic. Nie mam też korektora pod oczami, więc mogę wyglądać tak średnio, ale nie chciało mi się. Zresztą dzisiaj mam bardzo luźny dzień, więc bez sensu. A na ustach mam dzisiaj szminkę z Lovely w kolorze... To jest chyba numerek zero cztery. To jest taki bardzo jasny kolor, ale niestety szminka już mi się łamie i jest bardzo miękka i w ogóle średnia jakość, no ale kolor ma dosyć ładny, taki naturalny i przede wszystkim też szminka nawilża, dlatego dzisiaj ją wybrałam. To, co mam na paznokciach, zobaczycie jutro, bo jutro Wam to powiem. No i przechodzimy już do stroju, zegarek oczywiście Fossil i na sobie mam sweter i to jest sweter Stiffy, też jeden z moich ulubionych, też bardzo często go mam na sobie, więc już pewnie go widzieliście nie raz. Sorki za to słońce, ale no niestety nic na to nie poradzę. O, już się chowa, dobrze. Chowaj się, słoneczko. E, dalej mam koszulę i to jest koszula z Choies i muszę Wam powiedzieć, że e, jest to jedna z lepszych koszul, jakie mam. Ona ma świetny materiał, nie, w ogóle się nie gniecie, świetnie wygląda, jest bardzo luźna, bardzo wygodna, po prostu jest to w tym momencie moja ulubiona koszula. Jak ja za często w koszulach nie chodzę, tak w tej mogłabym chodzić cały czas. Zresztą chyba też możecie to zobaczyć po moich filmach, jeżeli oglądacie regularnie każdy film. E, I, i co? To jest właśnie koszula taka biało-czarna w kratę, ona nie jest taliowana, jest bardzo luźna, przez co właśnie jest bardzo wygodna.
No i do tego dobrałam sobie spodnie szare e, z wysokim stanem. I są to spodnie z H and M-u, e, zwykłe, proste, zwy-, zwyczaj-, z-, po prostu zwyczajne spodnie z, e, szare, takie z wysokim stanem. No i na nogach mam workery i to są workery ze sklepu elilu kropka p l. Do tego mam dzisiaj związane włosy. W ten dzień, w którym nagrywałam, miałam rozpuszczone z podpiętą grzywką, no ale dzisiaj mam kitkę, więc już nie zmieniam. E, no i co, zobaczymy. Aha, oczywi-, aha, oczywiście, em, tak wygląda całość. Mam nadzieję, że ten strój Wam się podoba. E, no i zobaczymy się już jutro. Okej, dzisiaj kolejny dzień i jeżeli chodzi o makijaż, to mam na ustach, em, tą, ten błyszczyk, który pokazywałam Wam w ulubienicach roku. L'Oreal Glam Matte w kolorze pięćset dziesięć. Em, no i to jest właśnie to. Na ust-, na oczach mam tylko i wyłącznie tusz do rzęs. E, brwi pociągnięte kredką z Classics. I u-, mam dzisiaj na twarzy podkład L'Oreal True Match, ponieważ, em, coś ostatnio moja twa-, moja cera się psuje i tutaj mam, e, takiego pryszcza na pół czoła. Jest tak ogromny, że aż po prostu tylko patrzę w tw-, lustro i widzę tego pryszcza. No ale próbo-, spróbowałam go jakoś zakryć, mam nadzieję, że mniej więcej jest okej. E, no i dalej paznokcie. Dzisiaj mam trzy lakiery na paznokciach. I teraz tak, biały to jest Golden Rose w kolorze, nie, nie wiem jakim niestety, ponieważ mi się ztarło. Dalej szary Eveline Color Edition w kolorze dziewięćset dwadzieścia dziewięć. I nowość w mojej kosmetyczce to jest, em, lakier z Miss Sporty z serii Crush on You. To jest mm, taki niby tekstura trzy D w kolorze zero sześćdziesiąt dwa, bardzo fajny kolor i przy trzech warstwach kryje idealnie. E, dlatego bardzo mi się podoba. No i tak właśnie dzisiaj wyglądają moje paznokcie. E, i teraz już przechodzimy do stroju. E, aha, i włosy oczywiście mam rozpuszczone, tylko tutaj mam spiętą grzywkę. E, i teraz tak, na, na ręce mam zegarek, tym razem z Morgan, ponieważ, e, ubieram torebkę z szarymi dodatkami, e, z srebrnymi dodatkami, zresztą na paznokcie też mi pasuje. Dlatego dzisiaj zdecydowałam się na strze-, na srebrny zegarek. Coś mi się nie idzie. Przechodzimy już do stroju, zaczynam od bluzki oczywiście, e, i mam taką szarą, luźną i bardzo wygodną bluzkę z Top Secret. Do tego mam czarne rurki z H and M-u, no i na stopach mam huntery. No i już ostatni element, czyli torebka. Jest to nowość w mojej szafie, kupiona w T K Maxie. Jest to torebka, którą zaprojektował Steve Madden. E, nie wiem, czy dobrze to mówię, bo jak powiem, że to jest torebka Steve'a Maddena, to zapytacie się mnie, czy to jest torebka jego. Jak powiem, że to jest torebka od Steve'a Maddena, to zapytacie się mnie, czy go dostała, czy od niego dostałam. E, coś jeszcze może być? No, a, no, więc dajcie mi znać, czy może być, że którą zaprojektował Steve Madden. Więc to jest ta torebka, bardzo mi się podoba i właśnie szukałam czegoś takiego Ym, zakładanego i tutaj zwisającego. Przez to, że jestem niska, ta torebka nisko mi wisi, no ale już trudno nic z tym, nic nie, nie jestem w stanie tego zmienić, dlatego już po prostu przyzwyczaiłam się do tego. No i ta torebka jest naprawdę bardzo fajna i jest zadziwiająco pojemna, dlatego bardzo się cieszę, że ją znalazłam. Tak prezentuje się całość, mam nadzieję, że Wam się podoba, no i zobaczymy się już jutro. Hej, dzisiaj kolejny dzień i zaczynamy jak zwykle najpierw od makijażu. Na twarzy mam podkład z L'Oreala True Match. Na oczach mam cienie z paletki Zoeva Natural Yours, a na ustach mam szminkę z Golden Roses Vision Lipstick w kolorze sto siedem. To jest właśnie taki czerwono-różowy kolor, bardzo naturalny, e, więc dzisiaj to mam na ustach. Na paznokciach mam to samo, co miałam wczoraj, e, i biżuteria. Złoty zegarek Fossil i mam naszyjnik, który kupiłam teraz w tym tygodniu. To jest naszyjnik z Tally Weijl, był na wyprzedaży za piętnaście złotych, więc się skusiłam. I jak nigdy nie ubieram się cała na czarno, tak dzisiaj właśnie jestem. I powiem Wam, że to jest trochę dla mnie dziwne, bo naprawdę nigdy nie ubieram się cała na czarno. Jak już ubieram górę i dół czarny, to chociaż jakieś kolorowe buty, a dzisiaj wszystko na czarno e, i nie wiem, zobaczymy, jak będę się czuć. E, zaczynamy oczywiście od tutaj góry, więc na sobie mam taki długi sweter. I to jest sweter, który pożyczyłam od mojej mamy, przywiozłam sobie go tutaj do Wrocławia, żeby trochę w nim pochodzić. Jest to sweter Stiffy. E, dosyć, on jest już, tak, on jest do kolan, więc jest dosyć długi, na długi rękaw, więc jest naprawdę bardzo fajny. Do tego mam moją ulubioną czarną bluzkę z Orseya. E, spódnica jest ze Stradivariusa i ona normalnie jest dłuższa, ale podciągnęłam sobie ją tak pod na jak najwyżej mogę, bo nie chciałabym, nie chciałam, żeby była długa, bo wtedy skróciłaby mi optycznie nogi. E, do tego mam czarne, grube, kryjące rajstopy, nie pamiętam skąd. I botki takie zwykłe czarne są ze sklepu papilion kropka p l. Aha, jeszcze do tego torebka i torebka jest z Aldo. Mówiłam wam ją, mówiłam wam jakiś czas temu, że jej nie noszę, a teraz jak zaczęłam, to już ją noszę cały czas, e, dlatego właśnie też dzisiaj jest ze mną. E, no i co, możecie zobaczyć, jak ten każdy... Aha, jeszcze włosy! Jeżeli chodzi o włosy, to tylko je umyłam i nic z nimi nie robiłam, no jak widzicie, dzisiaj trochę nie ogarniają. Więc e, no trudno. No, to możecie teraz zobaczyć, jak każdy z tych elementów wygląda razem. Mam nadzieję, że ta stylizacja Wam się podoba. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy często ubieracie się całą na czarno, czy jednak wolicie kolory. E, a my zobaczymy się już jutro. Dzisiaj już przedostatni dzień e, i nagrywałam przed chwilą dzień pierwszy, ponieważ zapomnie- szukałam gdzieś klipu i musiałam go usunąć, więc nagrywam go jeszcze raz, więc wyglądam tak samo, ale tak jak już właśnie wiecie, co mam na twarzy, tylko podkład, tusz do rzęs, kredka do brwi i na ustach mam szminkę z Lovely. Do tego kitka i dzisiaj właśnie chciałam się ubrać tak luźno i wygodnie, dlatego mam właśnie na sobie bluzę, jest to taka biała, lekko śliska bluza, więc ona też nie jest tak aż bardzo mm, zwyczajna i taka na luzie. I to jest bluza z Choice, wiecie co, ja ją prasowałam, ale ona znowu się wygniotła, bo właśnie to jest taki materiał, który bardzo łatwo się gniecie, więc chyba będę musiała przeprasować ją jeszcze raz. Ale tak nienawidzę prasować.
Dobra, ale do tego właśnie mam spodnie szare z H and M-u, ponieważ kiedy zdjęłam tą koszulę, żeby założyć tą bluzę, em, to stwierdziłam, że to fajnie do, do, sobie, do siebie wygląda i pasuje, więc zostawiłam właśnie też tą, te spodnie i, z-, to, i zostawiłam też te buty, bo one najlepiej będą pasować do tego całego zestawu. E, jeżeli chodzi o torbę, to żadnej nie mam, e, ponieważ nie potrzebuję. E, no i oczywiście paznokcie te same, zegarek ten sam. E, i to już jest wszystko. Nienawidzę, jak mi tak słońce tutaj świeci, ale przynajmniej powinnam się cieszyć, bo jest słońce, tak? Więc się cieszę. Okej, więc możecie zobaczyć teraz, jak wygląda ten cały zestaw razem. Em, no i zobaczymy się już w jutrzejszym stroju, czyli ostatnim. Dzisiaj już ostatni dzień i zacznę od makijażu. Mam podobny makijaż do tego, co miałam przedwczoraj. On jest taki bardziej złoty, ale tym razem zrobiłam go przy użyciu paletki z Inglota. Na ustach mam M A C Lovelorn, na twarzy mam podkład z Y S L tą tusz Eclat. E, i paznokcie dalej te same, zegarek Fossil, e, naszyjnik taki, to jest skrzydełko z H and M-u. No i na sobie mam koszulę. I właśnie w sumie nagrywam ten outfit, em, ten strój, żeby po-, zapytać się was, co w ogóle o niej myślicie, bo ja szczerze mówiąc nie wiem. To jest koszula, którą ja nosiłam w liceum i w gimnazjum. Jeżeli śledzicie mnie od tamtego czasu, to pewnie nieraz ją widzieliście. Jeżeli pamiętacie ją, to piszcie w komentarzach. E, I co? No i właśnie się zastanawiam, czy ona w ogóle jeszcze jest fajna, bo ostatnio natchnęło mnie na to, że chciałabym mieć koszulę, y, sukienkę koszulową. No i przypomniałam sobie, że właśnie mam tą sukienkę. Em, no i właśnie wzięłam ją z Żary i teraz tak stanęłam sobie przed lustrem i tak zaczęłam myśleć, czy ona w ogóle jest jeszcze fajna, czy już nie. I z jednej strony podoba mi się, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to już troszeczkę jest jednak nie to. Więc dajcie mi znać, co myślicie. A koszula jest z H and M-u, no ale z racji tego, że kupiona była trzy cztery lata temu, no to już to w sumie nie było gimnazjum, no dobra, liceum. E, no to, em, daj, to już jej nie będzie w kolekcji, tak, to chciałam powiedzieć. Do tego mam leginsy, bo niby to jest sukienka, ale jednak wolałam mieć leginsy, a przez to, że dzisiaj po prostu jest zimno, no to i tak to nie widać, czy to są leginsy, czy to są rajstopy, więc będzie mi ciepło. E, no i oczywiście torebka z e-torebki, no i na nogach mam ka-, huntery, czyli kalosze i coś jeszcze? Chyba wszystko. No więc, e, aha, włosy mam dzisiaj spięte, żeby mi nie przeszkadzały. E, naturalny skręt i nic więcej. No więc, e, możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda razem. I to jest już wszystko, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Standardowo napiszcie mi w komentarzach, e, je-, która stylizacja przypadła Wam najbardziej do gustu i co sądzicie o tej sukienko-tunice. Em, coś jeszcze? Chyba to wszystko. E, życzę Wam jeszcze udanej niedzieli, wieczoru niedzielnego, e, i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!